Zaraz go rozbawimy.
Dobra, dobra.
Ostatnie nasze wejście w tym meczu finałowym. Stal Stalowa Wola pokonuje Karpaty Krosno. Z nami Mateusz Krawczyk, bramkarz drużyny Karpat. Mateusz, jak ocenisz dzisiejsze spotkanie? No jednak chyba ta różnica klas mimo wszystko zadecydowała o tym, że to nie wy, a Stalowa Wola awansuje dalej.
No myślę, że w drugiej połowie zwłaszcza było widać różnicę, bo w pierwszej, w pierwszej tak naprawdę postawiliśmy się i zagraliśmy bardzo dobre czterdzieści pięć minut. Mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy, gdzieś strzał blisko słupka Grześka Gawle. Później w końcówce straciliśmy trochę koncentrację, tracimy bramkę po wysokim wyjściu. No ja też myślę, że, że mogą się lepiej zachować. Czy był spalony, czy nie, no to już decyzja tutaj jest do, do dyskusji, ale no bramka, bramka padła i już nie zmienimy tego. Wychodzimy na drugą połowę, myślimy, że, że wszystko jeszcze jest w naszych rękach i, i, i wierzymy w wynik. Niestety dostajemy drugą bramkę. E, też po, po błędach takich gdzieś w ustawieniu e, gubimy krycie, później jest dziura w obronie e, i, i tracimy na dwa, na trzy. No i kurczę, no w drugiej połowie zwłaszcza było widać, że, że Stal Stalowa zasłużyła na ten puchar. A no, patrząc na przebieg całego tego pucharu, no, na, naszym sukcesem już było dojście do, do tego momentu. Gdzieś mamy jakąś tam, jakiegoś tego smaka na ten na puchar. No szkoda, że nie, nie udało się, bo, bo historia różne pisze momenty i, i czasem gorszy gdzieś tam wygrywa w tych, tych pucharach na papierze w cudzysłowie. No tym razem, tym razem nie, nie, tak się nie stało i, i trzeba się cieszyć po prostu z tego, że byliśmy w tym pucharze, w tym finale i, i mogliśmy się pokazać. No wyszło jak wyszło, ale no to to już historia.
Ta pierwsza bramka, tak jak powiedziałeś, chyba ona zmieniła całe oblicze i można powiedzieć, że troszeczkę chyba wam w głowie ona została, bo sporo tutaj kontrowersji na trybunach wywołała ta cała sytuacja i ty chyba też miałeś trochę do porozmawiania z sędzią, ale czy faktycznie był spalony, no to chyba będzie trudno nam nawet ocenić z powtórki telewizyjnej, gdzie patrzyliśmy, także, ale czy ta bramka, myślisz, że mimo wszystko zadecydowała o tym, jak to później się zaczęło spotkanie układać, czy jednak mimo wszystko ta Stal Stalowa Wola dzisiaj to i tak byłby dla was zbyt trudny orzech do zgryzienia?
Czy zdecydowała? Ciężko powiedzieć, ale patrząc na przebieg pierwszej połowy, to myśleliśmy, że po prostu jeszcze nawiążemy walkę. E, zwłaszcza, że mieliśmy swoje sytuacje i ten, ten wynik był cały czas otwarty. No, na, na drugą połowę nie udało się gdzieś tam stworzyć jakiejś przewagi. Stal częściej się utrzymywała przy piłce, co było widać. E, i to ona już kontrolowała przebieg gry, zwłaszcza jak już straciliśmy bramkę na dwa zero. E, no było trochę kontrowersji. Jeszcze szczerze, ja tam też dopatrywałem się zagrania ręki. Może sędzia, e, ciężko było to wypatrzeć. Wiadomo, na poziomie gdzieś tam ekstraklasy byśmy mieli wszystko kurczak na dłoni, na, na warze. Tutaj niestety nie mamy takich możliwości i no szkoda, szkoda, że to tak akurat w takich okolicznościach gdzieś wy, no, wytrąca nas z równowagi, bo, bo długo o tym myśleliśmy i w szatni i tak dalej. E, gdzie na, tak naprawdę gdyby ta bramka nie padła, my załóżmy wykorzystujemy jedną sytuację jedna przy jeden zero i całkiem jest inny, inny przebieg meczu. No ale <laughs> tak się ułożyło i myśleliśmy, że jeszcze powalczymy w drugiej połowie i, i tak chcieliśmy zrobić, ale niestety już nie, no, nie, w dniu dzisiejszym nie stać było nas na nic więcej.
Teraz to już faktyczne zakończenie sezonu, można odpocząć, na pewno przemyśleć to, co miało miejsce podczas całego sezonu, całych rozgrywek. No i na pewno Karpaty będą chciały za rok ponownie powalczyć o te najwyższe laury, bo wiemy, jaki głód jest w Krośnie tej piłki nożnej na wyższym poziomie.
Jest i, i cały czas co roku tutaj tak jakby walczymy o te najwyższe cele. W pucharze, no, jak patrząc na historię, no to idzie nam dobrze, bo zawsze ten okręg wygrywamy, tutaj gdzieś walczymy na, na wyższych szczeblach. W lidze w tym roku nie udało się, ale zawsze tutaj wysoko stawiamy sobie poprzeczkę. W ogóle gra dla klubu, dla, dla kibiców w takim klubie właśnie jak Karpaty zasłużonym jest trochę może inna jak w innych klubach, bo no jest może większa presja, ten poziom, trzeba po prostu spiąć się na najwyższy poziom i prezentować to cały czas. Nie ma, że jest jakiś spadek formy czy, czy podwyżka, cały czas trzeba wysoko grać i, i co roku gramy o najwyższe cele. No, zawsze tu wierzymy, że, że wygramy w każdym meczu i to no, do czegoś nas później no, dociągnie, a no, nie udało się w, tej, w, tej, w tym sezonie, dlatego będziemy walczyć w przyszłym i, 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 i z wiarą idziemy dalej. No, taka jest piłka, więc kiedyś przyjdzie może i na nas czas, że do, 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 dojdziemy do tego celu, gdzie będzie awans na trzecią, no, awans do trzeciej ligi.
Z pewnością nie był to mecz podobny do tego, jaki w ubiegłym roku Stalowa rozgrywała w, chociażby w pojedynku z Wisłoką Dębica. Ten klimat trybun, wiadomo, że to wszystko też zagrzewało i w jakiś sposób oddziaływało na zawodników. Dzisiaj mecz przyjaźni, absolutny spokój, natomiast tutaj już tylko i wyłącznie sam aspekt sportowej rywalizacji na boisku.
No tak, a patrząc nawet na kibiców, no to zawsze jak garstka przyjdzie, to dla nas yy, gra się dużo lepiej. Yy, w Krośnie może nie, yy, tych kibiców dużo nie ma na, tych, na stadionie, ale zawsze są ci najwierniejsi i, i ci, co prowadzą doping, no to i dla nich też gromkie brawa, bo, bo są zawsze z nami, mimo ciężkiej sytuacji. No i wiadomo, atmosfera może, może nie jest jakaś taka podniosła przy takich meczach przyjaźni, ale, ale fajnie, jeśli właśnie jest grupa kibiców, którzy zawsze do końca nam kibicują.
I, i to jest fajne, nie? Że z tej strony też się pokazujemy z dobrej strony.
Na koniec, za rok kolejna próba, żeby zameldować się w finale i tym razem właśnie tą drogą Stalowej Woli zwyciężyć.
Myślę, że tak, na pewno, na pewno. No w każdym meczu walczymy. Nic, nigdy zawsze nie odpuszczaliśmy żadnego meczu e, i będziemy cały czas chcieli się nawet na ten szczebel centralny, bo mieliśmy już taką historię e, i przeżyliśmy, dlatego no, stać jest nas, nas naprawdę na dużo. Wszystko zależy od, na, od, na, od naszych nóg i, i głowy, bo to też jest ważne tak naprawdę, więc patrzymy w przód i, i pozytywnie.
Tyle Mateusz Krawczyk, kapitan Karpat Krosno. Dziękujemy, że byłeś razem z nami.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie.
Do widzenia.
Do zobaczenia.
Dzięki.
Drodzy Państwo, w ten oto sposób kończy się również studio meczowe, które mieliśmy okazję dla Państwa poprowadzić. Zwycięstwo Stali Stalowa Wola, triumfator Pucharu Polski. Chłopaki na pewno jeszcze długo, długo będą świętować w drodze do domu. Na pewno Stalowa dzisiaj nie zaśnie. Będzie okazja, żeby fetować.
Pokaźny czek wiozą do Stalowej.
Pokaźny czek, na pewno włodarze klubu również usatysfakcjonowani takim rozwojem wydarzeń. Drodzy Państwo, my mamy nadzieję, że ta transmisja również cieszyła się sporym zainteresowaniem. Wierzymy, że kolejne produkcje Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej także przyciągną sporą rzeszę oglądających. Będziemy starać się być wraz z naszą kamerą na tych wszystkich obiektach, na tych wszystkich meczach, które właśnie będzie możliwość dla Państwa transmitowania. Dzisiaj z tego miejsca za wspólnie spędzony czas i uwagę bardzo gorąco dziękuję Łukasz Krawczyk.
Paweł Bukała.
No i cóż, pozostaje pożegnać się jeszcze raz gratulując Stali Stalowa Wola zwycięstwa. Dziękujemy, że byliście Państwo razem z nami podczas tej transmisji.
Wyniki, wywiady, relacje na żywo z najciekawszych spotkań z regionu. Piłka Podkarpacka. Kontakt e-mail marketing małpa podkarpacki z p n kropka p l. Szukaj nas na platformie YouTube i subskrybuj kanał już dzisiaj. Piłka Podkarpacka. Z miłości do futbolu.